Tymczasem cały czas była nieciekawa sytuacja gospodarcza Polski, dosyć spory kryzys. Udało się co prawda Władysławowi Grabskiemu opanować inflację, nie udało się natomiast zlikwidować bezrobocia i tych podstawowych bolączek gospodarki polskiej. Do tego jeszcze doszła wojna celna z Niemcami w 1925 roku, kiedy to Niemcy nałożyły bardzo wysokie cła na towary polskie przewożone przez Niemcy. Chodziło tutaj głównie o węgiel, który eksportowaliśmy do Francji właśnie przez tereny niemieckie. No wiadomo, odwdzięczaliśmy się Niemcom tym samym, czyli nakładaliśmy wysokie cła na towary niemieckie. No niestety bardziej stratni tutaj w prowadzeniu tej polityki byli Polacy. Nieciekawie również wyglądała sytuacja Polski na arenie międzynarodowej. Przypominam, że w 1925 roku miała miejsce konferencja w Locarno z udziałem m.in. Niemiec, Włoch, Anglii, Francji. I wynikiem prac konferencji było podpisanie tak zwanego Paktu Reńskiego. Przypominam, że ten Pakt Reński gwarantował nienaruszalność zachodnich granic Niemiec, czyli granicy głównie z Francją, natomiast nie dawał takich samych gwarancji granicy wschodniej Niemiec, czyli między innymi granicy z Polską, Czechosłowacją czy Austrią. Dla nas była to porażka dyplomatyczna, że nie udało nam się uzyskać podobnych gwarancji dla granicy polsko-niemieckiej, ponieważ oznaczało to możliwość i pozwolenie na ekspansję niemiecką w przyszłości właśnie na wschód. Biorąc pod uwagę właśnie kryzys na arenie międzynarodowej, kryzys gospodarczy, mając ogromne poparcie społeczne i również poparcie znacznej części dowódców wojskowych, Piłsudski zdecydował się wiosną 1926 roku wziąć sprawy w swoje ręce i dokonać przejęcia władzy w sposób nielegalny. 12 maja wkroczył do Warszawy na czele wiernych sobie wojsk i zdecydował się wymusić na prezydencie Stanisławie Wojciechowskim i premierze Wincentym Witosie dymisję. 12 maja doszło do słynnego spotkania dwóch dawnych współpracowników działaczy z czasów Polskiej Partii Socjalistycznej, jeszcze z czasów przedwojennych, czyli Józefa Piłsudskiego i Stanisława Wojciechowskiego. Stanisław Wojciechowski nie zgodził się na warunki przedstawione przez Piłsudskiego. No i doszło niestety do krwawych starć, trzydniowych krwawych starć na ulicach Warszawy pomiędzy właśnie wojskami Piłsudskiemu a wojskami, które pozostały wierne prezydentowi i rządowi. Ostatecznie 15 maja Piłsudski wygrał batalię i Zarówno premier, jak i prezydent zdecydowali podać się do dymisji. Już 15 maja został zaprzysiężony nowy rząd, rząd tak naprawdę Piłsudskiego, którego premierem został Kazimierz Bartel, jeden oczywiście ze współpracowników Piłsudskiego, jeden z jego najbliższych przyjaciół jeszcze z czasów Legionów. Dlatego bardzo często rządy właśnie kiedy premierami byli przyjaciele Piłsudskiego, nazywano rządami pułkowników, ponieważ głównie premierami byli wojskowi. Piłsudski próbował w jakiś sposób zalegalizować swój przewrót i w sierpniu 1926 roku została uchwalona tak zwana nowela sierpniowa, czyli nowelizacja Konstytucji Marcowej, która rozszerzała uprawnienia prezydenta, dając mu możliwość wydawania dekretów, które miały moc ustawy. Czyli prezydent mógł w niektórych okolicznościach rządzić bez pomocy Sejmu, wydając osobiste dekrety, które miały taką samą moc prawną jak ustawa sejmowa. Żeby całkowicie doszło do zmiany ustroju w Polsce, do czego dążył Piłsudski, ponieważ no, nie ukrywał, że zależy jemu na utworzeniu Republiki Prezydenckiej w Polsce. Rządy Sejmu, rządy parlamentu uważał za gorszą opcję. Uważał, że parlament jest siedliskiem korupcji, kłótni międzypartyjnych, nie jest skuteczny. Za skuteczniejszą formę ustrojową uważał właśnie Republikę Prezydencką i do tego dążył. Ale żeby móc zmienić konstytucję, musiał mieć większość w Sejmie. I dlatego utworzył partię zwaną Dzieckiem Piłsudskiego o nazwie Bezpartyjny Blok Współpracy z Rządem. Liderem tej partii został również przyjaciel Piłsudskiego Walery Sławek. Partia ta miała za zadanie wygrać wybory, uzyskać większość konstytucyjną w Sejmie i uchwalić nową konstytucję, która oficjalnie zmieniałaby ustrój polityczny w Polsce. Bardzo szybko okazało się, że Piłsudski reprezentuje takie zapędy dyktatorskie, co nie spodobało się pozostałym partiom w polskim Sejmie. Wiadomo, prawica tradycyjnie była przeciwko Piłsudskiemu, ale lewica Poparła go w 1926 roku, poparła go Polska Partia Socjalistyczna z racji jego dawnych socjalistycznych sympatii. Między innymi doprowadzili do strajku kolejarzy w maju 1926 roku, tak aby wojska wierne prezydentowi nie mogły na przykład z Wielkopolski dojechać na czas. Na pewno to ułatwiło Piłsudskiemu zdobycie władzy, to poparcie lewicy. No ale lewica przekonała się, że Piłsudski w zasadzie zmierza w kierunku dyktatury, nie chce zachować republiki parlamentarnej w Polsce. No i również obrócili się przeciwko niemu. Powstała opozycja przeciwko dyktaturze Piłsudskiego, zwana Centrolewem. No jak sama nazwa wskazuje, Centrolew składał się z partii Centrum, głównie tutaj z PSL-u i z partii lewicowych, czyli PPS. Karykatura przedstawia Piłsudskiego po przejęciu władzy, który zastanawia się, w którą stronę pójść. Czy właśnie w kierunku parlamentaryzmu, jak było do tej pory, czy w kierunku dyktatury. I wybrał drogę pośrednią, wprowadzając w Polsce system autorytarny. System autorytarny, czyli oparty na właśnie autorytecie, którym tutaj u nas był akurat Piłsudski i będący taką formą pośrednią między totalitaryzmem a demokracją. Co to znaczy? To znaczy, że podobnie jak w systemie demokratycznym zachowano większość praw człowieka i one były przestrzegane. Ograniczono natomiast swobody i wolności obywatelskie, wprowadzając między innymi cenzurę. Zachowano również takie pozory demokracji, czyli zachowano instytucje republikańskie, demokratyczne, zachowano wybory, ale tak czy inaczej ostatecznie najważniejsze decyzje państwowe należały właśnie do tego autorytetu, czyli do Piłsudskiego, który sprawował troszeczkę władzę zza pleców swoich współpracowników. Sobie pozostawił kontrolę nad wojskiem, natomiast rządził państwem w ten sposób, że obsadził najważniejsze stanowiska państwowe swoimi ludźmi i sterował polityką państwową właśnie z ich pomocą. Mamy 1930 rok i tak zwane wybory brzeskie, które właśnie miał wygrać BBWR, czyli partia Piłsudskiego. Główną opozycją, przypominam, dla BBWR-u był Centrolew, czyli koalicja partii centrolewicowych przeciwko, jak to sami nazywali, dyktaturze Piłsudskiego. Piłsudski aresztował czołowych działaczy Centrolewu, unieruchamiając ich na czas wyborów.
i doprowadził do ich osadzenia w twierdzy brzeskiej, stąd właśnie nazwa wybory brzeskie. Kogo objęły aresztowania? No przede wszystkim głównych działaczy Polskiej Partii Socjalistycznej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, czyli aresztowano m.in. Henryka Libermana, Norberta Barlickiego, Wincentego Witosa. Dzięki m.in. takim zabiegom nie fair play, nawet w świecie polityki, partia Piłsudskiego w 1930 roku wygrała wybory i mogła przystąpić do opracowywania projektu nowej konstytucji zmieniającej ustrój. W 1935 roku została uchwalona nowa konstytucja, konstytucja kwietniowa, która zmieniała oficjalnie już system ustrojowy Polski z demokracji parlamentarnej na republikę autorytarną z nadrzędną władzą prezydenta. Znaczy, ten ustrój autorytarny funkcjonował w zasadzie już od przewrotu majowego 1926 roku, ale no nie został jeszcze formalnie zmieniony, jedynie poprzez ustawy i nowelizację Konstytucji Marcowej. Natomiast od 1935 roku oficjalnie mówimy już o Polsce jako republice autorytarnej z systemem prezydenckim. Ograniczone zostały prawa i wolności obywatelskie, podwyższono wiek czynnego i biernego prawa wyborczego, żeby wykluczyć młodzież z wyborów. No, młodzież, która najchętniej jest w opozycji, która bardzo często się buntuje, która najczęściej ma taki krytyczny stosunek do rzeczywistości, jest jeszcze nieprzystosowana. Zmieniły się również wybory prezydenckie. Wprowadzono powszechność wyborów prezydenckich, czyli wszyscy obywatele mogli od tej pory decydować o wyborze prezydenta, ale spośród kandydatów przedstawionych ale spośród tylko dwóch kandydatów, jednego kandydata wskazywał ustępujący prezydent i drugiego kandydata specjalne kolegium elektorskie. Także zbyt dużej możliwości wyboru tutaj Polacy nie mieli. Mogli wybrać prezydenta, ale no tylko spośród z góry ustalonych przez władze państwowe kandydatów. Piłsudski umiera w niecały miesiąc po uchwaleniu przez Sejm Konstytucji Kwietniowej. Umiera w wyniku ciężkiej choroby. I rozpoczyna się, mamy 1935 rok, i rozpoczyna się walka o władzę w obozie piłsudczykowskim. Od władzy zostaje odsunięty Walery Sławek, którego Piłsudski prawdopodobnie widział jako kolejnego przyszłego prezydenta.
Natomiast największy wpływ na decyzję zyskał generał Edward Rydz-Śmigły, który został podobnie jak Piłsudski marszałkiem Polski i to on tak naprawdę sprawuje władzę po 1935 roku, dzieląc ją razem z prezydentem Ignacym Mościckim. Przypominam, że prezydent Ignacy Mościcki jest trzecim prezydentem Polski międzywojennej i zastępuje w 1926 roku Stanisława Wojciechowskiego, który podał się do dymisji zgodnie z życzeniem Piłsudskiego. No i właśnie kolejnym prezydentem zostaje wybrany oczywiście bliski współpracownik, przyjaciel Piłsudskiego, Ignacy Mościcki. I Ignacy Mościcki sprawuje tą funkcję prezydenta Polski do jesieni 1939 roku, czyli do momentu internowania go przez władze rumuńskie po ucieczce z Polski, po przegranej wojnie obronnej.